Czy wiedzieliście, że Ubisoft w ramach produkcji Far Cry Primal stworzył całkowicie nowy język? A dokładnie jest to w pewnym sensie rekonstrukcja starego języka praindoeuropejskiego, który przy pomocy Ubisoftu, historyków i lingwistów został tak przerobiony, a dokładniej zniekształcony, by pasowała ona do czasów akcji gry, czyli dziesięć tysięcy lat przed naszą erą, bo ten najstarszy język brzmiał zbyt współcześnie, mimo że pochodzi on sprzed siedmiu tysięcy lat, tylko po to, by jak najwierniej odzwierciedlić historyczne wydarzenia, które będziemy doświadczać w grze. A po co o tym mówię? Bo dzisiaj Ubisoft potrafi stworzyć grę, dając w roli głównej postać historyczną o wątpliwej przeszłości, bo poza tym, że postać istniała, to źródła nie wskazują, co dokładnie ona robiła. Dać mu daną rolę, na przykład strzela randomowo samuraja, a później przerabiać wszelkie źródła historyczne tak, by pasowała do ich wizji artystycznej, wmawiając przy tym ludziom, że ale przecież tak było, co ty niedouczony jesteś? No więc <laughs> taka różnica. Obserwuj po więcej.